Cześć wszystkim, to Emil, witajcie na Pozdro z KRLD, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. W dzisiejszym odcinku opowiem wam, ile trzeba wziąć pieniędzy do Korei Północnej na wycieczkę. Więc jeśli zastanawiacie się, ile będziecie potrzebowali hajsu na wasz wyjazd do Korei Północnej, to koniecznie obejrzyjcie ten odcinek. A nawet jeśli nie jedziecie do Korei Północnej, to pokażę wam różne produkty prosto z KRLD i podam ich ceny. Jak pojechać do Korei Północnej to seria odcinków na kanale, które mają wam pomóc w przygotowaniu się do wyjazdu do Korei Północnej. Coraz więcej Polaków jeździ do KRLD i często otrzymuję od was takie właśnie pytanie, ile trzeba wziąć pieniędzy ze sobą do Korei Północnej. Wyjazd do Korei Północnej nie należy do tanich. Jeszcze zrobię o tym odcinek, ile kosztuje taka wycieczka, bo jest to spory przedział cenowy od tych najtańszych wycieczek do najdroższych. I ponieważ ta wycieczka kosztuje całkiem sporo, to ile trzeba jeszcze mieć ze sobą hajsu na miejscu, żeby dobrze się bawić w Korei Północnej. Aha, i przypominam, że jadę do Korei Północnej w lipcu z grupą widzów tego kanału. Jeśli chcielibyście otrzymać pocztówkę prosto z Korei Północnej, o właśnie taką, możliwe, że nawet z fajną propagandą, to zapraszam na Patronite. Wysyłam pocztówki moim patronom, wszystko jest opisane na Patronite. Zapraszam serdecznie i dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają kanał. A jeśli chcielibyście się kiedyś wybrać ze mną do Korei Północnej, to napiszcie do mnie maila, wpiszę was na listę mailingową i powiadomię o kolejnym wyjeździe. To skoro już jesteśmy przy pocztówkach, tak, można kupować pocztówki w Korei Północnej i tak, można je wysłać do Polski. Ile kosztuje taka pocztówka? W większości takie kartki kosztują około pół euro obecnie. One podrożały. Kiedyś kosztowały mniej więcej 30 eurocentów, więc troszkę już są droższe. Natomiast wysyłka pocztówki do Polski kosztuje 1,2 euro, czyli musicie mniej więcej liczyć za jedną kartkę 1,7 euro, jak będziecie ją kupować i wysyłać do Polski. A jak długo leci taka kartka do Polski? Ona powinna dotrzeć do waszych znajomych w Polsce albo do rodziny mniej więcej w 2-3 tygodnie. Propagandowe pocztówki to chyba jedna z najfajniejszych rzeczy, które można kupić w Korei Północnej. Zawsze się dobrze sprzedają. Koreańczycy czasem wypuszczają nowe serie. Jak wypuszczają, to ja jako zawsze po prostu kupuję, ponieważ mogą się już później nie pojawić. Na przykład takie antyamerykańskie pocztówki obecnie są chyba niedostępne w Korei Północnej. Ostatnio było ich już coraz mniej, ale ponieważ ostatnio relacje między Koreą Północną a Ameryką znowu się pogorszyły, to możliwe, że już wkrótce znowu pojawią się w sprzedaży. Aha, i przypominam, że w Korei Północnej praktycznie nie możecie płacić północno-koreańskimi wonami. Tak wyglądają pieniążki w Korei Północnej. O, tu mamy jeszcze stary banknot z Kim Il-sungiem, przywódcą KRLD. Takich banknotów już za bardzo nie ma w obiegu, one są bardzo, bardzo rzadkie, więc jeśli je zdobędziecie, to koniecznie zachowajcie, ponieważ jest to już, no, rarytas kolekcjonerski.
Północno-koreańskimi wonami możecie płacić tylko i wyłącznie w kilku miejscach w kraju, na przykład w supermarkecie Kwangbok w Pjongjangu i tam właśnie możecie wymienić wasze dolary lub euro na północno-koreańską walutę i robić zakupy tak samo jak lokalsi. Natomiast w trakcie waszej wycieczki jednak zazwyczaj będziecie płacili w zagranicznych walutach, czyli w dolarach, euro lub w chińskich juanach. A właśnie zapomniałem powiedzieć, jaki jest w ogóle przelicznik oficjalny, gdy pójdziecie właśnie do supermarketu Kwangbok. 1 dolar to jest mniej więcej 8000 koreańskich wonów, 1 euro to jest 8600 koreańskich wonów. No ten przelicznik oczywiście się zmienia, ale mniej więcej tyle wychodzi. Warto ze sobą zabrać przede wszystkim nowe banknoty. Nie mogą być w jakikolwiek sposób zniszczone. Jakakolwiek plama na banknocie powoduje, że Koreańczycy po prostu takiego banknotu nie przyjmą i nie będą chcieli z wami robić zakupów, więc upewnijcie się, że w banku dostaniecie nowe, piękne banknoty, żeby móc nimi płacić w Korei Północnej. Poza tym polecam zabranie ze sobą banknotów o małych nominałach, ponieważ jak dacie im 100 dolarów, to oni czasem nie będą w stanie wam tego wydać normalnie w dolarach i dadzą wam taki miks. Resztę w dolarach, euro, jeszcze w juanach i może tego jakiś cukierek lub gumę do żucia. Więc najlepiej wziąć ze sobą piątki, dziesiątki, dwudziestki, żeby po prostu łatwo było robić te zakupy i żeby Koreańczycy mogli wam wydać pieniądze. Monety też się przydają, szczególnie jeśli mamy tutaj na myśli euro, czyli na przykład 1 lub 2 euro, to może się przydać do kupowania na przykład piwa w restauracji, aczkolwiek uważajcie, ostatnio Koreańczycy nie chcą za bardzo przyjmować monet, wolą jednak banknoty. No dobra, to ile potrzeba w ogóle pieniędzy mieć ze sobą w trakcie wycieczki po Korei Północnej? Otóż to oczywiście wszystko zależy od tego, jaki macie budżet i ile chcecie robić zakupów. W KRLD jest strasznie dużo ciekawych rzeczy, które prawdopodobnie będziecie chcieli kupić. I bardzo łatwo jest wydać w tym kraju dużo, dużo pieniędzy. Jest dużo różnych rzeczy, gadżetów, pamiątek, takich, których no nigdzie nie dostaniecie indziej na świecie i po prostu łatwo wpaść w taki szał zakupowy. Więc moja rada jest taka, jeśli nie chcecie kupować żadnych pamiątek i będziecie wydawali w trakcie waszej wycieczki pieniążki tylko i wyłącznie na, powiedzmy, piwo albo na kilka tam dodatkowych wejściówek, to weźcie ze sobą przynajmniej 100 dolarów. 100 dolarów lub 100 euro powinno wystarczyć na taką tygodniową wycieczkę. I w ramach tej kwoty mniej więcej połowa powinna także pójść na napiwek dla północno-koreańskich przewodników. Taki jest zwyczaj, że daje im się napiwek na koniec wycieczki, mniej więcej 5 euro dolarów za dzień, więc wyjdzie około 40-50 dolarów, euro i tyle mniej więcej powinniście mieć dla nich, a resztę wydacie po prostu na jakieś tam niewielkie gadżety lub piwko. Natomiast jeśli planujecie kupować cokolwiek, no to już musicie mieć budżet między 100 a 300, 400, 500 euro. Miałem przypadki w trakcie moich wycieczek, że niektórzy kupowali <laughs> naprawdę dużo, dużo gadżetów, kupowali koszulki, garnitury, prawda, książki, albumy. I jakby to wszystko podliczyć, wydaje mi się, że wydali nawet 400-500 euro lub więcej na same zakupy w Korei Północnej. Mieli walizki pełne różnych produktów, gadżetów i pamiątek z Korei Północnej. Więc to wszystko zależy od tego oczywiście, w co chcecie się zaopatrzyć. Generalnie jeśli chodzi o ceny w Korei Północnej dla turystów, to nie są one aż tak wysokie. Piwo w sklepie lub restauracji kosztuje od 50 centów do 1-2 dolarów euro, mniej więcej. Taka jest średnia cena za piwo w zależności od sklepu lub hotelu, restauracji. Oczywiście ceny są wyższe w sklepach dla turystów niż w supermarkecie Kwangbok, tam gdzie możecie robić zakupy za północno-koreańskie wony. I na przykład w supermarkecie Kwangbok północno-koreańskie piwo kosztuje około pół dolara albo i mniej, czyli gdzieś tak 3-4 tysiące koreańskich wonów. Takie piwko kosztowało mnie w supermarkecie Kwangbok około 3-4 tysięcy koreańskich wonów, więc no coś mniej więcej 40 euro centów, to naprawdę nie są duże pieniądze. Dlatego zdecydowanie warto w supermarkecie Kwangbok zaopatrzyć się w różne produkty takie lokalne, codziennego użytku. Możecie kupić bardzo dużo rodzajów słodyczy. Ja już mam tylko tutaj puste opakowania tych chrupek, łoją całą masę. Są wszystko północno-koreańskie chrupki. I takie północno-koreańskie chrupki, to jakieś takie prażynki mam na przykład, to już jest puste. One czy były smaczne? No o tym opowiadałem już kiedyś, były testy na kanale różnych północno-koreańskich towarów i produktów spożywczych. No powiedzmy, no są w miarę okej, no da się zjeść, nie są jakieś super. I takie prażynki no kosztują jakieś powiedzmy 2000 koreańskich wonów, czyli naprawdę no grosze. Tak, to jest jakieś 20-30 eurocentów, więc możecie naprawdę ich sporo nakupować. Ja zawsze się zaopatruję w dużą ilość północno-koreańskich produktów, żona mnie później chce wygonić z domu, jak to wszystko widzi. Co jeszcze można kupić? Na przykład szampon. Taki szampon to jest koszt, nie wiem, 1-2 euro. Więc jeśli chcecie przetestować północno-koreańskie produkty codziennego użytku, to zdecydowanie supermarket Kwangbok jest świetnym miejscem, żeby się w to zaopatrzyć. Dużym zainteresowaniem cieszą się także oczywiście papierosy, północno-koreańskie papierosy. To jest marka Ryomyong, jedna z większych marek północno-koreańskich. I w Korei Północnej jest duży rozrzut cenowy, jeśli chodzi o papierosy. Wszystko zależy od tego, jakiej są jakości. Najlepsze papierosy to marka 727. 727 to oczywiście nawiązanie do Dnia Zwycięstwa 27 lipca, kiedy armia północno-koreańska pokonała imperialistów ze Stanów Zjednoczonych, więc to są najdroższe papierosy w Korei Północnej i za karton chyba trzeba nawet zapłacić 20-30 dolarów. One są naprawdę drogie, ja ich nigdy nie kupiłem, są bardzo, bardzo drogie. Te papierosy kosztowały zdecydowanie mniej, mniej więcej za karton było 5-7 euro, więc można także kupić dość tanie te papierosy. Jeśli chodzi o recenzję tych papierosów, to moi znajomi, którzy są palaczami, mówią, że są całkiem niezłe, dość mocne. Mocne są te fajki, więc uważajcie, jakie palicie, ale jest to naprawdę doskonały prezent dla palaczy. Nie wiem, czy mogę to polecać tutaj na kanale, ale faktycznie dużo osób kupuje właśnie papierosy jako prezent dla swoich znajomych w Polsce.
Dalej, jeśli chodzi o kosmetyki, na przykład mamy tutaj dwa rodzaje mydła z żeńszenia, tak wygląda opakowanie. To kosztowało zaledwie 3 juany, czyli jakieś, nie wiem, 20-30 centów. To kosztowało 30 juanów, czyli jakieś 3 dolary, więc no, różnica 10 razy. Podobno to mydło jest o wiele lepsze od tego. Jeszcze tego lepszego nie próbowałem, chyba muszę zrobić jakiś test. Ja uważam, że to mydło naprawdę, naprawdę super, jest świetne na prezent, bo to jest bardzo tanie mydło. Pachnie bardzo specyficznie, faktycznie czuć ten żeńszeń, jest mocny, jest taki bardzo charakterystyczny zapach, więc uważajcie. Mi ono pasuje, mi się ono podobało, lubię je używać, moja żona nienawidzi i cały czas mnie wygania, jak używam tego mydła, no ale no cóż, no jakoś muszę sobie radzić. Bardzo popularne są też różnego rodzaju koszulki. Niestety tej koszulki nie kupicie w Pjongjangu, I Love PY, to możecie kupić tylko i wyłącznie w moim sklepiku, którego link jest na dole. W sumie jakoś nie spodziewam się, kto to kupi, ale wybór jest. Natomiast w Korei Północnej możecie kupić między innymi takie koszulki Korea is One, Hana, tak, czyli Chosun Hana Imnida, Korea jest jedna, czyli taka zjednoczeniowa koszulka. Ile ona kosztuje? Ona kosztuje około 10-15 euro. Więc koszulki, no jeśli chodzi o ceny, no są takie jak na zachodzie w sumie, więc może trochę drogo, jeśli chodzi o ceny w Korei Północnej. Tutaj jest jeszcze inna koszulka, też w podobnym stylu. Pjongjang Mannaso, spotkajmy się w Pjongjangu, see you in Pjongjang. Bardzo fajna koszulka, noszę ją od lat. Bardzo mi się podoba. Ona także kosztuje około 10-15 euro. Niestety ceny koszulek ostatnio podrożały, kiedyś były zdecydowanie tańsze, teraz są dość drogie. Możecie także uszyć sobie północno-koreański garnitur. Tak to wygląda. Wszyscy znają mój piękny północno-koreański garnitur z koloratką, więc jeśli ktoś chciałby sobie coś takiego sprawić, to taka usługa w hotelu Koryo lub w hotelu Yanggakdo kosztuje około 100-150 dolarów, euro, w zależności od wybranego materiału i terminu realizacji. Oni są w stanie w ciągu 24-48 godzin uszyć taki garnitur. To jest garnitur szyty na miarę. Uwierzcie mi, dla mnie to był pierwszy raz, jak miałem szyty w życiu garnitur na miarę. Nie stać mnie normalnie taki garnitur, a w Korei Północnej mnie stać, więc mam. Więc jeśli chcielibyście mieć taki gustowny ciuszek, to możecie sobie zamówić w Pjongjangu. Dobra, to ściągam, bo mi trochę gorąco, nie chcę, żeby mnie ktoś tutaj pomylił z księdzem, a wiadomo jak teraz się mówi o księdzach. Można kupić także w Korei Północnej oczywiście też i różnego rodzaju nakrycia głowy. Taka rewolucyjna czapeczka kosztuje około chyba 7 euro teraz. Można ją kupić między innymi w strefie zdemilitaryzowanej DMZ. Sprzedają ją także z czerwoną gwiazdą. Ja czerwoną gwiazdę musiałem zdjąć, ponieważ za dużo w komentarzach było opinii, że jestem komunistą. Więc możecie ją sobie zdjąć, jeśli wam się ona oczywiście nie podoba.
Przechodzimy dalej do gadżetów, które można kupić w KRLD. Wszelkiego rodzaju właśnie znaczki, tutaj na przykład taka czerwona gwiazda, o której przed chwilą mówiłem. Tak, takie rzeczy można kupić w KRLD za mniej więcej pół euro do 1 euro, czyli te wszystkie przypinki, prawda, ze flagą koreańską, które wam pokazywałem nieraz, możecie właśnie kupić. To jest świetny prezent, dużo osób je kupuje właśnie na prezent, dosyć masowo się kupuje, tam po 10-20 sztuk i potem rozdaje się wszystkim swoim znajomym, zawsze to robi wrażenie. Niestety nie da się kupić przypinki z wodzami. Wiem, że wiele osób by chciało mieć taką przypinkę z Kim Il-sungiem, z Kim Jong-ilem. Nie jest to możliwe, żeby ją kupić. To nie jest rzecz na sprzedaż w Korei Północnej. Koreańczycy bardzo szanują wizerunek swoich przywódców, jak pewnie wiecie, i te przypinki są dla nich mega ważne. Ich w Korei Północnej na wycieczce nie możecie kupić. Czasem widać obcokrajowców z tymi przypinkami. I skąd oni je mają? Oni je otrzymali od swoich partnerów koreańskich w trakcie wyjazdu. Są to na przykład osoby, które należą do towarzystw przyjaźni, na przykład polsko-koreańskiej, tak? Oni otrzymują takie przypinki, ponieważ Koreańczycy uważają ich za swoich przyjaciół i w zamian za ich zasługi dla narodu koreańskiego otrzymują taką przypinkę. Czy turysta może otrzymać taką przypinkę? Może, ale jest to bardzo, bardzo trudne. Przede wszystkim należy pojechać do Korei Północnej więcej niż raz. Wasi przewodnicy już powinni was mniej więcej kojarzyć. Potem trzeba to uzasadnić, dlaczego chce się otrzymać taką przypinkę. Trzeba napisać list, bardzo długi list, mniej więcej na 2-3 strony A4, w którym uzasadnicie, dlaczego jesteście warci otrzymania takiej pamiątki właśnie z Korei Północnej. Potem także trzeba uiścić odpowiednią opłatę, dobrowolną opłatę w wysokości mniej więcej 100 euro, z tego co wiem, i otrzymacie taką przypinkę przed waszym wyjazdem z KRLD. Generalnie dla zwykłych turystów jest to bardzo ciężkie do uzyskania, ponieważ ten proces trwa kilka dni i spędzicie naprawdę wiele godzin na pisaniu tego listu i przypisywaniu tego listu, więc to nie jest coś, co możecie zrobić w trakcie zwykłej wycieczki do KRLD. Dalej, jeśli chodzi o popularne rzeczy, to oczywiście różnego rodzaju publikacje i książki. One nie są drogie. Książki w Korei Północnej nie są drogie. Taka na przykład biografia przywódcy Kim Il-sunga po angielsku, prawda, to jest wszystko po angielsku przetłumaczone, wersje są w różnych językach. Coś takiego można kupić za jakieś 5 euro, w zależności od wielkości książki, niektóre są za 2-3 euro, grubsze książki będą odpowiednio droższe. Nie są to drogie rzeczy. Natomiast gazety kosztują około 1-2 euro, także w zależności od tytułu. The Pyongyang Times bardzo popularne wśród turystów, kupują sobie często na pamiątkę, także możecie dostać mniej więcej właśnie za 1-2 euro, w zależności od numeru wydania. Płyty DVD, koncerty i filmy północno-koreańskie. To mamy oczywiście płyty DVD zespołu Moranbong, najpopularniejszy i mój ulubiony zespół po prostu z KRLD. Takie DVD z koncertem możecie dostać w Pjongjangu za jakieś 5 euro. To jest średnia cena, nawet na lotnisku sprzedają za 5 euro. Jeśli sprzedają gdzieś drożej, to próbują was zrobić w konia.
Mniej więcej tyle musicie zapłacić za DVD. Płyty zazwyczaj działają, zdarzają się czasem takie, które no nie działają. <laughs> Miałem taki przypadek kiedyś, ale generalnie są ok, więc jeśli ktoś chciałby posłuchać Moranbong u siebie w domu, mieć oryginalną płytę, to oczywiście polecam. Więc jak widzicie, przekrój cenowy rzeczy, które można kupić w Korei Północnej, jest naprawdę ogromny. No są gadżety, które są bardzo tanie, są i dość drogie rzeczy, jak na przykład ten garnitur. Więc jest spory wybór dla turystów. Uwierzcie mi, naprawdę jest co kupować w Korei Północnej w trakcie waszej wycieczki. Szczególnie polecam zakup właśnie produktów takich codziennego użytku, żebyście mogli zobaczyć właśnie, jakie rzeczy używają mieszkańcy Pjongjangu. One nie są drogie, szczególnie w supermarkecie Kwanbok, możecie dostać dosłownie za grosze. Zabierzcie to do Polski, pokażcie swoim znajomym, zawsze to robi furorę. Kupcie jakieś słodycze, ciastka czy cokolwiek innego. Jest to ciekawe przeżycie, naprawdę polecam. Jak widzicie, wycieczka do Korei Północnej nie musi być droga. Pamiętajcie o tym, że praktycznie wszystkie posiłki macie już wliczone w cenę wycieczki, więc nie potrzebujecie dużo pieniędzy na miejscu na dodatkowe posiłki. Potrzebujecie kasy wyłącznie na alkohol, który będziecie spożywać, czyli, no, prawda, na lunche, na obiady, czy wieczorem w barze hotelowym. No i jeśli będziecie mieli w programie jakieś specjalne posiłki, takie bardziej ekskluzywne, no to wtedy przydadzą się dodatkowe pieniążki. Ale generalnie, jeśli ktoś chce jechać budżetowo, to jest to oczywiście możliwe. W trakcie mojego kolejnego wyjazdu do Korei Północnej oczywiście znowu zrobię zakup i mam zamiar przywieźć bardzo dużo północno-koreańskich produktów. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie, że powinienem kupić tym razem, jakie recenzje byście chcieli zobaczyć na kanale, czy chcielibyście zobaczyć jakieś słodycze północno-koreańskie, czy więcej produktów codziennego użytku, na przykład szampony, czy właśnie te mydła, czy jakieś, nie wiem, północno-koreański proszek, czy coś jeszcze innego. Dajcie mi znać w komentarzach, co powinienem kupić tym razem, będąc w Korei Północnej. I na zakończenie jeszcze raz przypominam o tym, że pocztówki z KRLD będą wysyłane moim patronom, więc jeśli chcecie wesprzeć kanał i otrzymać wspaniałą pamiątkę prosto z Korei Północnej, to zapraszam na Patronite, link na dole. Dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale i do zobaczenia w Pjongjangu. Na razie.